Jezu, daj mi siłę, żeby nie wypić drugiego. Muszę wyrwać się z tego zadrówia. Wyjedź zanim będzie za późno, z każdym rokiem będzie ci trudniej. Wiem co się Słyszy moje myśl? Dziwne. Przyniosę keczup. Basu, nie zgadnij. Masz randkę? Um, no. Nie. Do baru przyszedł wampir. Wielu ludzi uprawia seks z vampirami. Niektórych znasz. Potem znikają. Podobno jest taki bar dla wampirów. Umawiasz się z vampirem? Życie ci niemiłe? Działasz na vampiry. Chcesz powiedzieć, że ci się podoba. Wampirom jedno w głowie. Pragną twojej krwi. Z nami kończę. Kim ci jestem? Mówiłam ci. Jestem trenerską.